W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, przepyszne naleśniki, ale nie takie zwykłe, bo dla chłopca i dla dziewczynki, czyli idealny pomysł na przekąskę, na śniadanie, na coś do zabrania do szkoły dla dzieci. Zbliża się wielkimi krokami już sezon szkolny, tak więc warto pomyśleć nad czymś fajnym, kolorowym dla Waszych dzieciaków. Oglądajcie przepis od deski do deski, zerknijcie też w opis tego filmu, gdzie czeka na Was oczywiście przepis pisany oraz mała niespodzianka. A teraz już do roboty.
Na samym początku chcę Cię poinformować, że partnerem tego odcinka jest producent marki AMT Gastro Gus, właściciel sklepu internetowego bestpan.pl. Po obejrzeniu przepisu koniecznie sprawdź w sekcji komentarzy, jaka niespodzianka czeka tam na Ciebie. Zapraszam do oglądania.
No i przepis rozpoczynamy, moi drodzy, od przygotowania nadzienia do naszych naleśników. Myślę, że jeżeli macie dzieci, to też nie macie za dużo czasu na przygotowanie nie wiadomo jakich posiłków, także skyr, bardzo fajny jogurt typu islandzkiego, dużo białka, co za tym idzie, zdrowe, budulec kości, budulec mięśni, budulec tak naprawdę całego ciała, a właśnie czyli dla takiego malucha, ale i też do dorosłego idealnie to wszystko się sprawdzi. Ja daję dwa serki waniliowe i jeden truskawkowy z maliną. Dodam też, jak widzicie, maliny na nasze naleśniki. Znajdują się już tutaj obok, już są umyte banany, także będzie fajnie, owocowo i kolorowo. Będą to naleśniki różowe i niebieskie, tak więc i dla dziewczyny, i dla chłopaka. Tutaj całość mieszamy i tak naprawdę nadzienie mamy już gotowe. No i teraz rozpoczynamy już przygotowanie ciasta na naleśniki. Na razie zrobimy taką bazę, z której to później będziemy tworzyć zarówno różowe, jak i niebieskie naleśniki. Dlaczego różowe, dlaczego niebieskie? Dowiecie się tego za chwil kilka. Także na początek wlewam mleko. Jak zrobić naleśniki chyba każdy wie. Niektórzy leją tutaj wody gazowanej jeszcze. Ja tego nie robię. Myślę, że jest to taka lekka bójda z tą wodą gazowaną. Może trochę są bardziej puszyste, jeżeli ktoś takie lubi. Jednak jeżeli dobrze podbijecie, jeżeli dobrze napowietrzycie to ciasto, to żadna woda gazowana Wam nie będzie potrzebna. Do tego dwa jajeczka. Oczywiście wszystkie składniki znajdziecie w opisie tego filmu. Ja robię na oko. Cyk, drugie jajo do środka. Do tego oczywiście leci od razu szczypta soli. Nie za dużo, żebyście nie zrobili słonych naleśników. Wymieszajmy to wszystko. Ja nie dodaję żadnych cukrów, wanilii i tak dalej. Ma być to prosty, szybki, łatwy przepis dla każdego. Do tego mąka i tak naprawdę ciasto macie gotowe.
Taka najzwyklejsza mąka typ 450, mąka pszenna. Chodzi tutaj o to, żeby uzyskać odpowiednią do smażenia konsystencję. Ja naleśniki lubię cienkie, a więc żeby dobrze nam się one rozjeżdżały po patelni, jak najszybciej, jak najpłynniej, no to to ciasto musi być takie luźniejsze, nie za gęste. Myślę, że taka konsystencja będzie idealna. No i teraz robimy kolory. Mniej więcej ciasto dzielę na pół, także do drugiej miski wlewam część ciasta. No i teraz, żeby uzyskać kolory, potrzebować będziemy mielonego czerwonego buraka. Jest to naturalny jak najbardziej składnik, można go pić po prostu jako napój, bardzo zdrowy notabene. A do niebieskiego blue matcha, o tym możecie poczytać sobie więcej w necie, albo dajcie mi znać w sekcji komentarzy. Każdemu bardzo chętnie odpiszę, co to jest, z czego to się bierze. Także jak sama nazwa wskazuje, blue to kolor niebieski. Myślę, że około jednej łyżeczki takiej dosyć sporej tutaj wleciało. Do drugiego ten burak. Cyk. I całość mieszamy. Zobaczcie tylko, jak pięknie to wszystko się już barwi. Lecimy z niebieskim. I również zobaczcie, jak pięknie to wszystko nam się koloryzuje. No i żeby powiedzenie, że pierwszy naleśnik jest do wyrzucenia, używamy dobrej jakości patelni. Ja mam akurat z bestpan.pl z odczepianą rączką. Zresztą jak już oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że współpracuję z tą firmą. Korzystam, fajna. Nie trzeba używać żadnego tłuszczu. Powłoka zapewnia to, że nic się tu Wam nie przypali, a naleśnik z powodzeniem Wam odskoczy i na pewno żaden pierwszy naleśnik, jak dobrze zrobicie ciasto, nie będzie do wyrzucenia. Także ja to smażę i widzimy się tak naprawdę już na składaniu. Żadnego tłuszczu. Jeżeli macie inną patelnię gorszej jakości, no to delikatnie zróbcie sobie tam masełkiem klarowanym albo oliwą z oliwek i tak naprawdę to wszystko, każdy kolejny będzie już naleśnik lepszy. Ja też tutaj nie używam żadnego tłuszczu, chcę, żeby te naleśniki były taką zdrowszą, fajną alternatywą właśnie dla dzieciaków. Mniej tłuszczu, to znaczy zdrowiej. Jeżeli nie macie takiej patelni, możecie również bezpośrednio do ciasta dodać tłuszczy. Jak widzicie, też tego nie zrobiłem. Także lecimy, rozgrzewamy do granic możliwości patelni i smażymy.
No i moi drodzy, naleśniczki są już gotowe. Zobaczcie, niebieskie, różowiutkie, idealnie cienkie. Odstawiamy na bok, przygotowujemy dodatki. Pamiętacie, że zrobiłem serek, także nadzienie już mamy. Do tego jakiś punkt ozdobny, jakiś banan, owocki. Mogą być truskawki, jak najbardziej też fajnie będą pasować. Dajcie znać, czy Wy też zostawiacie tą końcówkę od banana, czy ją zajadacie. Ja jakoś od dzieciństwa ją zawsze wywalam. I teraz kroimy na plasterki jednego banana. Dajemy odrobinę serka. Cyk. I zobaczcie, pierwszy gotowy. I dopiero teraz zawijamy. I tylko spójrzcie, jak przepięknie to wszystko wygląda, jakie te kolory, jak to się wszystko mieni. O to właśnie chodzi. Cyk. Tylko spójrzcie. Genialnie to wszystko wygląda. Ja się z Wami żegnam. Tak to zobaczcie wygląda. Nadziany do pełna, zdrowa, fajna alternatywa na śniadanie czy przekąskę dla dzieciaków, ale i dla dorosłych. Niebieskie, różowe, do wyboru, do koloru. Życzę smacznego, wszystkiego dobrego. Cześć, do zobaczenia.